Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam was w kolejnym odcinku bestsellerów. Tak jak mówiłem, ten odcinek, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ten odcinek powinien być wcześniej, ale się coś zepsuło, się coś wyrzuciło i trafiło do kosza, więc skupmy się teraz na tym, co jest dzisiaj. Odcinek najlepiej sprzedający się gry w sklepie aleplanszówki kropka p l w sierpniu. Niedawno wrzuciłem, co było w lipcu, a za chwilę wrzucę, co się najlepiej sprzedawało we wrześniu i będziemy na bieżąco ze wszystkimi tytułami. E, miejmy nadzieję, że Groot dożyje do końca tego odcinka. E, więc słuchajcie, lecimy tradycyjnie trzy dodatki, pięć gier podstawowych. Zobaczmy, jakie dodatki się najlepiej sprzedawały w sierpniu. Więc uwaga, na, na miejscu trzecim Hero Realms Ruiny Tandaru. Szok żaden. Ja nawet patrząc po tym, ile film o ruinach Tandaru, ile mój film o ruinach Tandaru ma wyświetleń na YouTube. To jest po prostu hicior, co mnie bardzo cieszy, bo Ruiny Tandaru pozwoliły mi zagrać solo w jedną z moich ulubionych gier. Pozdrawiam. Na miejscu drugim Ever... Pozdrawiam? Kogo pozdrawiam? Na miejscu drugim Everdell Legendy. Everdell to jest już... Ever... Everdell to już jest Evergreen. Jedna z lepszych naprawdę gier ostatnich lat, mam wrażenie. Tak, no, wdrapała się bardzo szybko na bardzo wysoką pozycję na trzydziestu kilogramach. Ja sam tę grę bardzo lubię, chociaż muszę do niej wrócić. Od jakiegoś czasu próbuję do niej wrócić, ale nigdy nie mam czasu. He's fine. Eee, ale mam nadzieję, że niedługo się uda. Więc nie dziwi mnie to, że dodatki się coraz tak samo dobrze sprzedają, jak i podstawka. Na miejscu pierwszym Jagged Alliance Underground. Eee, Jagged Alliance <laughs> jest jedną z moich ulubionych gier wojennych, bo jest to jedna z niewielu gier kooperacyjnych wojennych, w którą grałem. Świetny klimat, naprawdę fajnie zaplanowana, przemyślana, zaprojektowana. Bardzo tę grę lubię. Cieszę się, że dodatek się dobrze sprzedaje. Lecimy z grami podstawowymi, tak? Tak? No pewnie, lecimy, słuchajcie. Na miejscu piątym, słuchajcie, Najeźdźcy ze Scytii. Najeźdźcy ze Scytii, słuchajcie, są tak dobrą grą, że moja żona, która generalnie nie przepada za grami euro, chciałem powiedzieć, aczkolwiek do, do końca, do niedawna nie przepadała. Niedawno powiedziała, że nie lubi już, już tak bardzo grać w gry kooperacyjne, więc jest zupełnie niewykluczone, że kompletnie nie znam swojej żony. Ale z tego, co ja kojarzę, to nie przepadała aż tak bardzo za grami euro, a na Najeźdźcy ze Scytii bardzo jej się spodobały. Powiedziały, że kurczę, naprawdę fajne, nie jest takie wredne, lekkie, sympatyczne, chętnie bym zagrała jeszcze raz. Słowa Basi, nie moje. Ja tę grę, jest recenzja na kanale od niedawna, dałem jej najwyższą ocenę moją i po prostu tę grę uwielbiam. Nie, bo tata nie będzie wiedział, jak, jak z czego czytać, wiesz, tata umie tylko z komputera. Um,
T M.
I to jest miejsce szóste, tak w ogóle, przepraszam. Na miejscu piątym, a już wiem, czemu dała miejsce, czemu dali nam miejsce szóste. E, na miejscu piątym Palec Boży, też był niedawno tydzień z Palcem Bożym na Geek Factor. Jedna z naszych ulubionych gier familijnych, świetnie się w to gra, świetnie się w to pstryka. Koncepcja prosta jak barszcz, a zabawy naprawdę, naprawdę sporo. Na miejscu czwór, czwart, czwart, czwór, czwartym Pal, Praga Caput Regni. Ciężki, suchy Euras od Władimira Suchego, więc się wszystko zgadza i się w to gra naprawdę ciężko i sucho, ale dla fanów tego typu gier to jest nie lada gratka, więc nie dziwi mnie, że on się tak wysoko wspiął na bestsellery. Na miejscu trzecim było też w lipcu Unmatched, Bitwa Legend. Pod, pod, powtarzam, dla, wśród takich dwuosobowych, szybkich gierek, gdzie można po prostu usiąść się ponaparzać, świetna zabawa. Na miejscu drugim Similo, zestaw trzech gier. Ciągle nie wiem, co to jest, bo ciągle w to nie grałem, to jest ciągle efekt promocji. Może kiedyś to w końcu zagram, bo to nie jest pierwszy raz, kiedy to się pojawia na tej liście bestsellerów, więc jestem ciekawy chociażby z tego powodu. Ale mówię, jeszcze nie grałem. I na miejscu pierwszym, niedawno, znaczy niedawno, miesiąc temu ponad, się pojawiła <laughs> recenzja na kanale Geek Factor, e, no nasz, naszym kanale, tym, tym kanale. E, I jest to obecnie mój ulubiony dungeon crawler, e, czyli Gloomhaven Szczęki Lwa. Na miejscu pierwszym najlepiej sprzedająca się gra w sierpniu. Z tego, co ja tam wiem na temat tego, ile się nakładu rozeszło, ile się nie rozeszło, nie zdziwiłbym się, gdyby to się jeszcze pojawiło w przyszłych miesiącach wśród najlepiej sprzedających się tytułów. Tyle. Malwinka musiała niestety zniknąć, ponieważ już jest jej pora i bardzo dawała o tym znać. Słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję raz jeszcze Ale Planszówkom za partnerowanie tej serii. Przypominam, to są dane, jeśli chodzi o liczbę sprzedanych egzemplarzy, nie o pieniądze, tak? Więc tutaj patrzymy na sztuki, nie na złotówki. Dzięki wielkie, słuchajcie, i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu ale planszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.